Witam Was w kolejnym odcinku z Bullet Journala. Dzisiaj zaplanujemy sobie miesiąc maj. Kwiecień był bardzo zabieganym miesiącem, więc postanowiłam, że maj zrobię w bardzo prostej grafice. Zdecydowałam się na stokrotki, nie użyłam do tego farb, tylko flamastry i długopisy. Maj również będzie zabieganym miesiącem, ponieważ jest to miesiąc, w którym wylatuję na wakacje do Polski, więc również nie chciałam spędzać wiele czasu projektując go i zdecydowałam się na prostą grafikę. Standardowo, jak co miesiąc, robię stronę z kalendarzem, w którym będę mogła zapisywać sobie najważniejsze wydarzenia, które odbędą się w maju. Na kolejnych stronach znajdują się cele na miesiąc maj, habit tracker, social media i budżet. Zależało mi, aby te cztery tabelki znalazły się na jak najmniejszej ilości stron. Zmieściłam je na dwóch, co bardzo mnie cieszy, ponieważ zaoszczędziłam czas i miejsce w notatniku.
Tak jak już wspominałam, w tym miesiącu wracam do Polski, więc w celach majowych znalazły się również rzeczy z Polski, takie jak na przykład tatuaż. No i na koniec tygodniówki w bardzo prostej oprawie, również ze stokrotkami. To mi się najbardziej sprawdza i jak na razie się tego będę trzymać. To by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania i komentowania i do zobaczenia następnym razem. Pa!